Za dudoj dudosku, powyzyj kosora.
Przeglądacka. Nasza przeglądacka to jest piętnasta przeglądacka, którą organizujemy. Jest to przegląd instrumentalistów, śpiewaków i gawędziarzy ludowych.
Rozesły się po wsi, chodzą, patrzą, szukają. Ka tu mieszko sołtys. Idą, patrzą, no piękna chałupa wyrychtowano. Jest tabliczka na chałupie, wlazły do niego.
Robimy to co roku. Naszym celem jest, żeby pobudzić młodych ludzi do, zainspirować ich do muzykowania, do śpiewania, do opowiadania i budowy instrumentów również, bo mamy warsztaty, robimy dla młodych i inne zajęcia, które właśnie pomagają to, rozwinąć te zainteresowania.
Hej, bo się u Bronicka twoje wołki pasą. Hej, bo się u Bronicka twoje wołki pasą.
A bo też do siebie pytali pięknie tych kolędników, a wiecie, jak już każdy poszedł, to już pięknie.
No warto rozwijać tą kulturę, która, która trochę była zaniedbana no, przez, przez lata wsteczne. No, wiadomo, kiedyś się wyśmiewali z, z, lud, z tekstów ludowych, z folkloru się wyśmiewali. No takie były czasy. Teraz to wszystko pomalutku powraca. No i dejże Boże, żeby to zagościło u nas, żebyśmy to mogli jeszcze przekazać młodym.
Dolinecką płynie bystra wodzicka, na Wielsycku słychać śpiewu Jonicka.
To właśnie ojcowie byli najważniejsi i rządzili wszystkimi jazdę do śmierci. Za to wszyscy mieli do nich wielki szacunek. To oni o wszystkim najlepiej wiedzieli i wszyscy się ich o radę pytali.
Uczestnicy na przeglądackę mogą przyjeżdżać z terenu Beskidu Śląskiego, Beskidu Żywieckiego i naszego Beskidu Małego. W tym roku będzie dwudziestu dwóch uczestników. W większości to są młodzi ludzie, bardzo utalentowani i miłujący tradycje góralskie.
Za dudoj małasku, na środku Sałasku. Ej, bo jog nie zadudos, ej, bo jog nie zadudos, to cię weźmie Judas. Ej, bo jog nie zadudos, ej, bo jog nie zadudos, to cię weźmie Judas.